Wygodnie? Porządna samochodowa smycz. Zapięta do szelek. To co, Major? Jedziemy na przejażdżkę? Ruszajmy. Co tam, Major, powiesz? Jedziemy! Major! Major podziwia widoki za szybą. Jakiś komentarz, Major? <laughs> Uwaga! Dlatego masz tą smycz, Major. Dlatego. Żebyś nie poleciał na szybę i przez szybę, wiesz? Podoba się? O ile pamiętam, lubiałeś jeździć autem. Teraz też sam wskoczył do auta. Wygodnie? Pewnie, że wygodnie. <laughs> I teraz pojedziemy szybciej. Wjeżdżamy na drogę ekspresową. I co, Major? Ty szczekasz na auta, które jeżdżą tą drogą, a teraz sam jedziesz tą drogą. Jakiś komentarz? Pewnie nie wiesz, o co chodzi. <laughs> Takie trochę nagrywanie z ręki. Ale nie mam nic innego. <laughs> Major spokojnie znosi podróże. No, właśnie. <laughs> Pewnie mógłbyś tu mieszkać, co? Szykuj się, Major. Pojedziemy nad morze w tym roku. Taki mały spoiler co do planów wakacyjnych. Jak się wszystko uda, jedziemy nad morze. Zadowolony, Major? Nie, Major, kierowcą nie zostaniesz. Możesz być pasażerem. W takim razie łapki w górę dla Majora pasażera, który powraca do jeżdżenia autem. Będziemy chodzić na spacery w inne miejsca. Jak już jest cieplej, bardziej sucho, to możesz jeździć autem. Dzięki za obejrzenie. I do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Major i Łukasz. Na razie.
A few moments later.